Wsadzenie robota Tefal X-plorer 130 AI do bagażnika samochodu okazało się całkiem trafionym pomysłem. Co prawda urządzenie nie miało tu do końca łatwego zadania ze względu na prowadnicę po wyciągniętych siedzeniach, niemniej jednak robocik dał sobie radę. Muszę tutaj pochwalić urządzenie, bo efekty jego pracy były naprawdę zauważalne. Z tapicerki samochodu zniknęła większość zabrudzeń, takich jak piasek, różne drobinki czy zwierzęca sierść, która utkwiła tutaj w wykładzinie, którą wyłożony jest bagażnik. Co prawda robot nie wyczyści nam tutaj boków bagażnika ze względu na swój kształt i jest to dość naturalne. Niemniej jednak sama świadomość, że takie kompleksowe czyszczenie powierzchni płaskich w samochodzie może zostać wykonane przez robota bez naszego udziału, jest całkiem atrakcyjne.